Witam wszystkich. Tutaj w tym miejscu była pryzma. Już tutaj to odgrodziłem wszystko. Dzisiaj ostatni dzień. Pryzma zaczęta 19 września. Dzisiaj 26 listopada. Także wystarczyła na 2 miesiące i tydzień. Pryzma była wielkości 25 na 8 metrów. Albo 23, już nie pamiętam, ale no mniejsza o to. Także no tutaj już ostatni dzień wyjadania. Odsadki. Wszystkie są bezrożne. One już są do odsadzenia praktycznie, bo chociaż są z czerwca. Pół roku mają, tak? Już są wyrośnięte. Tutaj Hereford, czysty byczek, tu jałówka, tamten byczek. 50 na 50 Hereford Limousin. Tutaj tak samo jałówka. Tu jałówka, same prawie jałówki. Tu jałówka Simmental Hereford. Ona ma 3 miesiące dopiero. Tutaj 50 na 50 Limousin Hereford. Tutaj byczek 3-miesięczny. Tu jałówka 2,5 miesiąca, czysty Hereford. Tutaj najmłodszy cielak, 2 tygodnie. Czysty Hereford, jałówka. Tutaj byczek, miesiąc, już ponad miesiąc będzie mieć.
Fajne takie one mają, są takie szerokie przodem po ojcu. No, tu ojciec. No i tu robiłem tak, że po prostu w miejscach, gdzie <clears throat> była trawa, na zieloną trawę rzucałem po prostu kukurydzę. One to wyjadały do zera. Tutaj akurat jest już mocno przedeptane, ale tutaj już zacząłem dawać bliżej już końcówkę, żeby nie wozić tego gdzieś tam aż tam. <clears throat> Tam jeszcze będę woził. No, tak to wygląda. No i tutaj bale grazing w pełni robimy. Pierwszy rok tak konkretniej, gdzie bale są rozciełane, roztaczane, roztaczam ręcznie. Jak widać. Tak to wygląda. Tutaj pod śniegiem przykryte. Paśniki bezużyteczne na razie. Tutaj już zrobione jest to tak. Tu tak od tych bel. I tak w tą stronę idziemy. Idziemy tam, jak tu się to skończy, skończą się te bele, to zaczniemy z powrotem tutaj iść pasem i tam. No także tak to wygląda. Cielaki, jak widać, zadowolone. Nic im tu nie przeszkadza. Dzisiaj na minusie temperatura.
No i tam w dokarmiaczu dostają cały czas na stałe, kiszonka z kukurydzy jest. Wrzucam krokodylem do obciętego mauzera. No i tam mają na 2 dni, to im wystarcza. Taki 1/3 krokodyla. No też to jest fajnie, bo one mają się od razu później gdzie położyć. No i ziemia wiadomo dostaje. Zamiast produkować obornik, który później i tak trzeba wywieźć na pole, to ta metoda mi się wydaje, wiadomo, ani niepracochłonna, nawiezione pole na 10 lat praktycznie. Tutaj jest hektar 60. To jak tutaj pójdzie pryzma 8 na 45 metrów plus kukurydzy plus 250 bel siana, no to na 10 lat trawa jest po prostu bez nawożenia. Zresztą to ładnie pokazuje kanał Lubuski Angusowo, pan Tomek stamtąd, także też pozdrawiam, bo to on właściwie jest pionierem tej metody w Polsce. Takiego rolnictwa regeneratywnego, bez dużej mechanizacji i w ogóle, także mi się wydaje, że na te czasy, gdzie wszystko ceny szybują do góry, wszelkiego rodzaju sprzęt. Skończyła mi się pamięć, także wracając do tego, tych cen wszelakiego sprzętu, środków, nasion i w ogóle tego całego cen nawozów, całego tego Eldorado, które się tworzy na rolnikach, to ta metoda akurat jest najlepsza dla takich małych gospodarstw jak moje. Wiadomo, jak ktoś ma po kilkaset hektarów i w ogóle gdzieś tam porozbijane pola, no to nie będzie tego robił, no. Ale dla nas to chyba jedyny kierunek. No także już zaraz zmierzch. Cielaki zadowolone. Grube.